Dochodzenie należności od upadłych przedsiębiorstw wbrew pozorom jest możliwe i jest na to konkretne rozwiązanie wynikające z przepisów prawa upadłościowego. Wierzyciel po ogłoszeniu upadłości swojego dłużnika musi zgłosić swoją wierzytelność do sędziego komisarza w terminie wskazanym w samym postanowieniu o ogłoszeniu upadłości. Następnie taka wierzytelność jest weryfikowana przez syndyka i jeżeli uzna on, że wierzytelność ta znajduje uzasadnienie w księgach rachunkowych przedsiębiorstwa, umieszcza ją na liście wierzytelności. W sytuacji, jeżeli w toku postępowania upadłościowego będzie dochodziło do likwidacji majątku, która pozwoli nie tylko zaspokoić koszty postępowania, ale jeszcze pozostanie jakaś nadwyżka, to wierzyciele są zaspokajani zgodnie z listą wierzytelności oraz z faktem umieszczenia w konkretnej grupie wierzycieli. Podsumowując, dochodzenie należności przez wierzyciela od upadłego przedsiębiorcy jest możliwe, natomiast wymaga ze strony wierzyciela aktywności. To znaczy musi on zgłosić swoją wierzytelność do sędziego komisarza, a następnie wskazane byłoby, żeby zweryfikować, czy ta wierzytelność została umieszczona przez syndyka na liście wierzytelności.